Well, we have the highest honor to have Doctor Michael Brown with us.
Mamy niesamowity przywilej goszczenia dzisiaj z nami doktora Michaela Browna.
For the last twenty-five years or so, he has been a distinct fatherly voice to me, buying his cassette tapes in the early days and taking his classes and being in his mentoring class.
Przez ostatnie dwadzieścia pięć lat dla mnie osobiście był on ojcowskim głosem w moim życiu. Zaczęło się od tego, że gdy byłem młody, kupowałem kasety, na których były nagrane jego nauczania.
Uh, he has been nothing short of that fatherly voice to me.
Potem byłem częścią jego szkoły mentoringowej. Zawsze był on dla mnie ojcowskim głosem w moim życiu.
Uh, in nineteen ninety-seven, quick story, I was born again and had a real hard time reading the Bible and keeping an interest in the Bible.
Opowiem wam teraz króciutką historię. Narodziłem się na nowo w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Miałem wtedy ogromny problem z czytaniem słowa.
Uh, again, I was born again by the Brownsville Revival, but Doctor Brown, one night, nineteen ninety-seven, he put his, his hand on my stomach at, at, at the nighttime when the bodies would be flying everywhere, people being blasted by the presence of the Spirit.
Nie wiedziałem, jak sprawić, by słowo mnie interesowało. Narodziłem się na nowo podczas przebudzenia w Brownsville. Któregoś wieczoru doktor Michael podczas spotkania położył na mnie swoją rękę. Ludzie byli potężnie dotykani Bożą mocą na tym spotkaniu.
He touched my stomach and he said, hunger.
Położył na mój brzuch rękę i powiedział: głód.
And something happened to me that day.
Coś tego dnia wydarzyło się we mnie.
And I remember the next day I read the book of Genesis.
Pamiętam, że na następny dzień przeczytałem całą Księgę Rodzaju.
I couldn't put the Bible down. There was an insatiable hunger for the Word of God.
Nie byłem w stanie odłożyć Biblii na półkę. Pojawiło się we mnie nienasycone pragnienie Słowa Bożego.
I had something shift in my life that day when Doctor Brown prayed for me.
Coś zmieniło się tego dnia w moim życiu, gdy doktor Michael pomodlił się o mnie.
And I found that the scriptures are the kisses of God.
Odkryłem, że Słowo jest pełne Bożych pocałunków.
I realized that God's love was applied to my soul by the Word of God.
Odkryłem, że Boża miłość wylewa się na moją duszę poprzez Słowo Boże.
So that's the subject for today. The, the scripture that I picked to start us out is uh, Proverbs thirteen thirteen.
I właśnie o tym chciałbym dzisiaj z wami rozmawiać. Motywem przewodnim tej rozmowy będzie trzynasty rozdział Przypowieści Salomona, trzynasty werset.
He who despises the word is the enemy of the word will be indebted to it. So it's very important, I think, that, uh, the scriptures have a, a deep, a deep place in our heart.
Kto gardzi słowem, ten ginie, lub kto gardzi słowem, będzie jego dłużnikiem.
So Doctor Brown, thanks so much for coming on, first of all.
Bardzo ważnym jest to, żeby Boże Słowo zajmowało odpowiednie miejsce w naszych sercach.
Glad to be with you, and thanks for sharing the story. <laughs> So first of all, um, why is it important to actually read the Bible?
Doktorze Brown, tak się cieszymy, że jesteś z nami. Dziękuję za zaproszenie i dziękuję za to, że opowiedziałeś tę historię. Powiedz nam, dlaczego tak ważnym jest to, żeby czytać Biblię.
Well, this is this is fundamentally how we know God.
Czytanie Słowa jest fundamentalnym sposobem na poznawanie Boga.
This is fundamentally how we know who he is and what he requires of us and what he promises us.
Dzięki Słowu wiemy, kim On jest. Dzięki Słowu wiemy, czego On od nas wymaga oraz co nam obiecuje.
Outside of the written word, uh, things break down in many ways.
Jeżeli nie bierzemy Słowa pod uwagę, to napotkamy na swojej drodze bardzo wiele różnych odpowiedzi na pytania dotyczące Jezusa, Jego charakteru, Jego nauczania, Jego zmartwychwstania, czy też stworzenia lub tego, w jaki sposób Bóg odnosił się do Izraela.
In other words, how, how do we know about Jesus? How do we know about his death and his resurrection, his character, his teaching? How do we know about creation? How do we know about God's dealing with Israel through history? How do we know what he's promised us? If you just look to tradition, there are endless different traditions and endless different, uh, human opinions, all kinds of speculation.
Jeżeli pominiesz Boże Słowo i będziesz jedynie przyglądał się tradycji, szybko zauważysz, że istnieje niezliczona ilość ludzkich opinii i spekulacji na temat tych wszystkich kwestii.
But this is the fundamental revelation. Second Timothy three sixteen reminds us that, that all scripture is given by divine inspiration.
Drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, szesnasty werset przypomina nam, że całe Słowo jest natchnione przez Boga.
It's literally God-breathed.
Dosłownie oznacza to, że całe Słowo ma w sobie tchnienie Boga.
Jesus referred to it as, as the scripture that cannot be broken.
Jezus mówi, że Słowo nie może się zachwiać.
Hebrews four speaks of the word of God as being living and active and sharper than any two-edged sword.
Czwarty rozdział listu do Hebrajczyków mówi nam, że Słowo Boże jest żywe, ostre, niczym miecz obosieczny jest w stanie oddzielić duszę od ducha.
It pierces to the very depths of our, our being. Moses wrote down everything God said. The king was to have a, a, a scroll of the law written for himself to, to recite on a regular basis.
Mojżesz spisał wszystko, co Bóg do niego powiedział. Każdy król Izraela posiadał zwój pisma.
Uh, we know that Joshua, when he was going to take the
Czytano mu jego treść regularnie.
Gdy Mojżesz umarł, a jego miejsce miał zająć Jozue i wszystko spoczęło na jego barkach, Bóg powiedział mu: niech Tora nie schodzi z twoich ust.
Promised land after the death of Moses and everything hanging on him. God tells Joshua one eight not to let the book of the Torah depart from his mouth. He's to meditate, which meant recite, repeat, speak it day and night.
Bóg powołał go do tego, by słuchał słowa i wypowiadał je na głos.
Then he would do what was written. And succeed. The, the man that is truly blessed and that bears fruit in every season, whose leaf never withers, is the man who, Psalm one three, takes his delight in, in, in the word of the Lord and again meditates on it day and night.
W Psalmie pierwszym czytamy, że prawdziwie błogosławionym i wydającym owoc w każdym czasie jest człowiek, który rozkoszuje się słowem i myśli o nim dniem i nocą.
Jesus said to, to his Father, your word is truth.
Jezus powiedział swojemu Ojcu: Twoje słowo jest prawdą.
The psalmist in Psalm one nineteen said that he had hidden the word of God in his heart so that he might not sin against it.
Psalmista w sto dziewiętnastym psalmie mówi, że ukrył Słowo Boże w swoim sercu tak, aby nie zgrzeszył przeciwko niemu.
You go on and on and on. Proverbs four, verses twenty to twenty-two tell us not to let the words of God out of our sight, and, and that they are life to those who find them and health to their whole being.
Przypowieści czwarty rozdział, dwudziesty drugi werset. Jest to mowa o słowie: nie spuszczaj go z oczu, zachowaj je w głębi serca, bo jest życiem dla tych, którzy je znajdują i lekarstwem dla całego ich ciała.
Paul said in Colossians three sixteen, let the word of Christ dwell in you richly.
Paweł, list do Kolosan, trzeci rozdział, szesnasty werset.
So these foundations, Jesus in John fifteen seven says, if you remain in me, if you abide in me, and my words abide in you, then ask what you will, and it'll be given to you.
Niech słowo Chrystusowe mieszka w was obficie. Jezus w piętnastym rozdziale Ewangelii Jana, siódmym wersecie mówi: jeżeli będziecie trwać we mnie, a moje słowa będą trwać w was, proście o cokolwiek, a stanie się wam.
So much uh, error that creeps in the body, so much deception, so much personal error and deception.
Zwiedzenia, które przychodzą do Kościoła, wynikają z tego, że odchodzimy od Słowa Bożego, przestajemy je mieć w naszych sercach i w naszym umyśle.
These things creep in and we get away from having the word of God in our heart, in our mind. This is the blueprint. This is the foundation. Everything flows out of that and connects us rightly with God.
Słowo jest fundamentem. Ono łączy nas z Bogiem we właściwy sposób.
And then our prayer lives, our worship lives, our, our lives of service will all be in right order.
Ono kształtuje nasze życie modlitewne, kształtuje nasze uwielbienie i kształtuje to, w jaki sposób służymy Bogu.
Do I remember correctly that in your early days you were memorizing about twenty scriptures a day?
Nie wiem, czy teraz dobrze to pamiętam, ale wydaje mi się, że jako młody wierzący zapamiętywałeś dwadzieścia wersetów dziennie.
Yeah, by the time I was saved about a year, I was just so hungry for the Word of God.
Przez pierwszy rok od mojego nowego narodzenia byłem tak głodny słowa, że czytałem je dwie godziny dziennie.
I would, I would read the scriptures two hours a day and memorize scripture for one hour a day, and was able to do that, uh, twenty verses a day.
Następnie zapamiętywałem je przez godzinę dziennie. Dzięki temu byłem w stanie zapamiętywać dwadzieścia wersetów dziennie.
Uh, so I would memorize for an hour, and then when I would pray in the Spirit, I would meditate on the verses I had memorized.
Potem modliłem się w językach i medytowałem nad wersetami, których się nauczyłem.
You know, I'd walking down the street to a bus stop, you know, or driving in my car, I would quote scripture.
Myślałem o nich, gdy jechałem samochodem albo szedłem na przystanek.
So it, it was constantly before me in my heart and mind.
Cytowałem słowo gdziekolwiek byłem. Miałem je stale przed oczami i było stale w moim umyśle.
And that really helped lay a foundation for the rest of my life, because I was, before I started working a full-time job, my first summer, uh, when I was eighteen years old, uh, I had memorized probably about four thousand verses and read the Bible cover to cover about five times in the first couple of years I was saved.
W ten sposób Bóg położył w moim życiu właściwy fundament. Dzięki temu, zanim zacząłem swoją pierwszą pracę zarobkową w wieku osiemnastu lat, miałem już zapamiętanych jakieś cztery tysiące wersetów i przeczytałem Biblię całkowicie jakieś cztery lub pięć razy.
So it laid a great foundation.
So you've talked about meditating on the Word.
Mówiłeś już o medytowaniu nad Słowem oraz o czytaniu Słowa.
You talked about reading the Word. How important is it to study the Word, and is that different?
Powiedz, jak ważnym jest studiowanie Słowa i czy różni się ono czymś od czytania Słowa.
Yes, we, we need the, the worm's eye view and the bird's eye view.
Potrzebujemy perspektywy małego robaczka i potrzebujemy perspektywy z lotu ptaka.
So reading the Word, it could be once a year. You just read through the Bible.
Być może fajnym pomysłem jest to, by przeczytać całą Biblię raz na rok.
Uh, because I've, I've done so much study over the years, sometimes I've gotten away from just reading through it.
Przez lata tak wiele studiowałem Słowo, że czasem zapominałem o czytaniu całej Biblii jednym ciągiem.
So I'll, I'll periodically just get back on a plan to remind myself to read X amount of scripture per day.
Dlatego co jakiś czas czytam Biblię jednym ciągiem.
Right now, I'm in the midst of something I've done a few times, which is the Bible in ninety days.
Chociażby teraz realizuję plan przeczytania całej Biblii w dziewięćdziesiąt dni.
So you read a bunch of chapters, you go pretty quickly, and maybe you make a mental note here and there.
Czyta się kilka rozdziałów dziennie. Idzie to naprawdę szybko.
Okay, I want to come back, review this, look at this.
Co jakiś czas robię sobie notatki podczas takiego czytania i myślę sobie, chciałbym do tego wrócić później.
But this just gives you the overview. You don't just get caught up On one subject.
Dzięki temu uzyskujesz perspektywę z lotu ptaka.
You don't lose, uh, aspects of the character and nature of God.
Nie skupiasz się na jakimś jednym temacie. Dzięki perspektywie z lotu ptaka masz właściwe spojrzenie na naturę Boga.
You don't have whole portions of scripture that you don't see for years and years at a time. So just reading through the Word, it's familiarity, it's broad ranging.
Dzięki czemuś takiemu nie znajdujesz się w sytuacji, w której przez lata nie zaglądasz do pewnych fragmentów.
And then on any given day, God might speak to you through the portion that you're reading.
Rozszerza to naszą perspektywę. A co jakiś czas Bóg również przemawia do ciebie przez to, co aktualnie czytasz.
Uh, and and it, it, it's like eating a healthy diet in that regard.
To trochę jak bycie na zdrowej diecie.
Um, study is also super important because the Word of God is incredibly rich and incredibly deep.
Studiowanie słowa też jest bardzo istotne. Dlaczego? Ponieważ Słowo Boże jest bardzo głębokie.
And for example, my doctoral dissertation at New York University is a secular university and a secular, uh, dissertation, but it was on the Hebrew word for healing.
Dla przykładu, moja praca doktorska, którą złożyłem na Uniwersytecie Nowego Jorku, dotyczyła studium hebrajskiego słowa oznaczającego uzdrowienie.
And I, I dove into that for a couple of years of intensive study, looking at every verse, looking at cultural background, looking at related, uh, words in, in other languages, other Semitic languages, and things like that.
Przez kilka lat intensywnie studiowałem ten temat. Badałem każdy werset oraz kontekst kulturowy. Badałem podobne słowa w innych językach.
So there's, there's something that you discover.
Podczas takiego studium zawsze dokonujesz jakiegoś odkrycia.
You know, it, it's like spending quality time with an individual.
Studium słowa to jak spotkanie sam na sam z jakąś osobą i poświęcenie jej całej swojej uwagi.
You know, and, and you're, you're engaged to your spouse, and you know, you're spending hours talking and finding out more about them and, and things like that.
Gdy jesteś zaręczony, spędzasz ze swoją drugą połówką godziny. Cały czas dowiadujesz się nowych rzeczy na jej temat.
And then one question leads to another, leads to another.
Jedno pytanie prowadzi do drugiego i konwersacja trwa i trwa.
So you, you, you may want to really dig in and understand when Paul talks about righteousness.
Uwierz mi, że chcesz rozumieć, co Paweł ma na myśli, gdy mówi o sprawiedliwości.
What does he mean? Or, or in what sense is Jesus the Word of God, as, as John speaks of in the, in the prologue in the first chapter?
Chcesz wiedzieć, co oznacza to, że Jezus jest Słowem Bożym. W ten sposób Jan mówi o nim w prologu do swojej Ewangelii.
Uh, you might just want to study one book. You spend months and months studying, studying Matthew or something like that.
Być może chciałbyś skupić się na jakiejś konkretnej księdze. Możesz spędzić całe miesiące w Ewangelii Mateusza.
Um, there, there's just so much inviting us there, whether you want to dig into the Hebrew or the Greek, whether you're just comparing one verse with another, whether you are using commentaries and things like that.
Słowo jest tak głębokie. Możesz zacząć zagłębiać się w hebrajski albo w grekę. Możesz porównywać jeden werset z innym. Możesz używać różnych opracowań.
Uh, I wrote a commentary on Jeremiah, a commentary on Job, and I'm in the midst of a commentary on Isaiah now.
Ja sam napisałem opracowanie na temat Księgi Jeremiasza oraz na temat Księgi Joba. Piszę teraz opracowanie na temat Księgi Izajasza.
And you can you can spend months, if you want, on a few verses, because there's so much in there.
Jeśli chcesz, możesz spędzić całe miesiące pochylając się nad kilkoma wersetami, ponieważ jest w nich tak wiele skarbów i tak wiele treści.
There's so many treasures. Uh, for those that, that aren't able to read Hebrew and, and Greek well, then there are just so many different translations that you can compare multiple translations.
Ci, którzy nie znają hebrajskiego i greki, mogą korzystać z bogactwa tak wielu różnych tłumaczeń, które można porównywać ze sobą nawzajem.
I'm talking about good, reliable translations, and see, okay, where do they say things the same way?
Możesz badać to, które tłumaczenia różnią się między sobą, które mówią zawsze to samo, a które nie.
Where do they differ? Why is that the case? And dig deeper. And then all along, it's not just an intellectual exercise.
Po pewnym czasie odkryjesz, że takie studium nie jest jedynie ćwiczeniem twojego intelektu.
That's where some people get off track. They get so theological, so intellectual, that they lose sight of God, that it just becomes an intellectual exercise, very, very, very similar to just learning chemistry or biology or, or physics or something else.
Niektórzy ludzie łapią się w tę pułapkę. Zaczynają słowo traktować tak intelektualnie i teologicznie, że przestają widzieć w nim Boga. Studiowanie słowa staje się dla nich ćwiczeniem rozwijającym ich intelekt. Traktują tę aktywność jak uczenie się chemii czy fizyki z podręcznika.
So We always need to remember it's God's word we're studying and pray for insight, revelation.
Zawsze musimy pamiętać, że studiujemy Boże Słowo. Zawsze musimy modlić się, żeby Duch Święty objawiał nam Jego treść.
You know, some of the most important things I understand and teach and preach came from intensive study of Scripture.
Niektóre z najważniejszych objawień, jakie otrzymałem, przyszły do mnie w czasie bardzo intensywnego studiowania Słowa.
So you touched on meditation on the Word, reading the Word, study of the Word, and you just actually said something that I wanted to touch on, revelation Yeah.
A więc rozróżniasz medytowanie nad Słowem, czytanie Słowa oraz studiowanie Go. A teraz wspomniałeś o czymś, do czego chciałem przejść.
of the Word. So what, what is the distinction between, oh, I understand that now, and actual revelation?
Powiedziałeś coś o objawieniu Bożego Słowa. Jaka jest różnica pomiędzy zrozumieniem jakiegoś tematu swoim umysłem, a między otrzymaniem objawienia?
Uh, I would look at revelation a couple of different ways.
Patrzę na objawienie z kilku różnych perspektyw.
One is when the text that you've always understood hits you between the eyes, where you, it's not like you learned a new meaning.
Weźmy za przykład fragment, który znasz od lat. Czytasz go i nagle wyskakuje ci on przed oczy. Widzisz go zupełnie inaczej niż wcześniej.
It's not like you discovered that this word is translated this way or that way.
Nie wynika to z tego, że dowiedziałeś się jakiegoś ciekawego faktu na temat użytego w nim słowa, które powinno być przetłumaczone tak czy inaczej.
Instead, it's, it's that you, uh, it, it hits home.
Po prostu nagle ten werset uderza cię prosto w serce.
It, it's, it's, it would be like in times of revival that you're at a church service and you run out of the building and you call your friends, Jesus is alive, Jesus.
Dotyka cię tak, jak nigdy nie dotknął cię wcześniej. Wiesz, gdy jesteś w kościele podczas przebudzenia, jesteś tak poruszony, że wybiegasz z budynku i dzwonisz do swoich przyjaciół i krzyczysz: Jezus jest prawdziwy, Jezus naprawdę istnieje.
We, we all know. No, he's really alive. We all know that. No, you don't know it. You <laughs> So it's, it's like the scales fall off.
Tak, tak, wiemy, że On istnieje. Nie, wy nie rozumiecie, On naprawdę istnieje.
That's one way. The other is insights where you see things you never saw before.
Mówię o momencie, w którym po prostu łuski spadają ci z oczu.
Now, I don't, I don't mean in some crazy way where you're reading things into the text that don't exist.
Drugim rodzajem objawienia jest zobaczenie w wersecie czegoś, czego nigdy nie widziałeś wcześniej. I nie mówię tutaj o doszukiwaniu się w wersecie czegoś, czego w nim nie ma.
I don't mean in some dangerous way where we're mistaking the thoughts of our own mind for divine truths.
Czasem wydaje nam się, że nasze myśli są Bożym objawieniem.
Psalm one nineteen, verse eighteen, the psalmist prayed, open my eyes, literally uncover, unveil my eyes, that I might behold wonders of your Torah from your teaching.
Musimy na to uważać. W Psalmie sto dziewiętnastym psalmista modli się: Otwórz oczy moje, abym oglądał cudowność Twojej Tory, cudowność Twojego nauczania.
Um, in Luke twenty-four, after the resurrection, Jesus gets with his eleven disciples, and it says he opened their minds that they might understand the scriptures.
W dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza. Po zmartwychwstaniu Jezus spotyka się ze swoimi uczniami i czytamy, że On otworzył im umysły tak, aby mogli zrozumieć Pisma.
So there is that unveiling, that revealing, where maybe you're a Jewish person and you've read Isaiah fifty-three uh, different times over your life, and now you read it again, and suddenly your eyes are open and you see as clear as day, speaking of the Messiah who died for our sins and who rose from the dead, took our guilt.
A więc istnieje rzeczywistość otwierania umysłu. Może jesteś Żydem, który bardzo dobrze zna treść pięćdziesiątego trzeciego rozdziału Księgi Izajasza. I być może czytałeś ten rozdział jakiś czas temu. Nagle twoje oczy się otworzyły. Zobaczyłeś, że mówi on o Mesjaszu, który umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał.
You thought he was dying for his sins. Instead, he was dying for our sins.
Zobaczyłeś, że on nie cierpiał za swoje winy, ale za nasze.
So th- those are some of the different ways that we get revelation.
A więc objawienie przychodzi do nas w różnych formach i w różny sposób.
Again, sometimes it's a verse that we've known, but the meaning of it grabs us.
Czasem przychodzi do nas poprzez werset, który bardzo dobrze znamy.
The truth of it grabs us.
Przychodzi jednak do nas zupełnie nowe znaczenie i zrozumienie.
And in that sense, again, Hebrews four twelve, the Word of God is living and active.
Prawda objawia nam się przez niego w zupełnie nowy sposób. Jest tak dlatego, ponieważ Słowo Boże jest żywe i skuteczne.
Uh, and, and, and it, it does pierce deeply.
Jest aktywne.
It can bring us under intense conviction.
Przeszywa naszą duszę głęboko, doprowadza nas do miejsca opamiętania oraz pokazuje nam naszą ścieżkę czy drogę.
It can change our direction. And then there are those times you're reading a passage, you've read it over And over, the light goes on. I, I remember reading Jeremiah seven when I was working on my commentary.
Pamiętam, że czytałem dużo siódmy rozdział Księgi Jeremiasza, gdy pracowałem nad moim komentarzem do tej księgi.
And that's the famous passage where God asks his sinning people, what do you think my temple is like a den of thieves?
Znajduje się w tym rozdziale znany fragment, w którym Bóg pyta swój lud, czy myślicie, że moja świątynia to jaskinia zbójców?
And we know that Jesus quotes it and says, you, you, you turned my house into a house of robbers, into a den of thieves.
Jezus w swoich czasach również wspomina o tym fragmencie. Mówi, zamieniliście mój dom, który miał być domem modlitwy, w jaskinię zbójców.
Well, what struck me, and I, I'd read the Jeremiah passage many times, I'd read the words of Jesus many times, but what struck me was this: in Jeremiah seven, what, what God is saying is, you know, you lie, you steal, you do all these ungodly things, and then you think you just come into my temple and you're safe.
Znałem zarówno ten fragment z Księgi Jeremiasza, jak i fragment, w którym Jezus się do niego odnosił. Bóg w siódmym rozdziale Księgi Jeremiasza: kradniecie, robicie te wszystkie bezbożne rzeczy, a potem wydaje wam się, że pójdziecie do mojej świątyni i wszystko będzie w porządku.
It's just become a den of thieves. Well, what's a den of thieves? That would be a cave where the thieves would go after they committed their robbery or thievery, and they go hide there, and they were safe 'cause, 'cause no one saw them there.
Jaskinia zbójców jest miejscem, w którym przestępcy chowali się po jakimś napadzie. Mieli ustalone tajne miejsce spotkania i schowania się przed ludźmi, którzy będą ich szukać.
And, and he said, what, you, you think, is, is my temple like a den of thieves to you? You commit all these ugly crimes and you come into my temple and you're safe?
Bóg w tym kontekście pyta swój lud: myślicie, że schowacie się w mojej świątyni, mimo tego, że popełniacie te wszystkie grzechy?
He goes, I see. Well, Jesus actually takes it one step further when he says you've made it into a den of thieves, saying you're actually committing your acts of thievery in the temple.
Jezus podbił jeszcze stawkę. Powiedział ludziom, nie tylko chowacie się w Bożej świątyni, ale popełniacie swoje przestępstwa w świątyni.
So it's, it's an even stronger indictment.
A więc Jezus w tym fragmencie nie tylko cytował Jeremiasza i odnosił się do niego.
He wasn't just quoting the words. He was quoting it with a, with a sharper application.
Cytował go, ale jednocześnie stosował go w jeszcze mocniejszym znaczeniu.
So, I mean, there are things like that. You, you've read it, and, and then a, a, a deeper light goes on.
A więc czasem po prostu zapala ci się światło w głowie.
And then again, those passages where you see things you've never seen, or you get nailed with the truth of it, and it can, it can often be life-changing.
Czasem widzisz nagle rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziałeś. Może to całkowicie zmienić twoje życie.
I've often said that the Bible is the only book that demands the author be present when it's read.
Zawsze powtarzam, że Biblia jest jedyną księgą, która wymaga, by jej autor był obecny podczas czytania jej.
Do you believe that that's the role of the Spirit with the Word of God?
Czy uważasz, że właśnie za to odpowiedzialny jest Duch Święty?
Yes, uh, absolutely.
Tak, całkowicie się z tym zgadzam.
Even though the words on the page can be understood, right?
Oczywiście jesteśmy w stanie zrozumieć słowa, które są zapisane na kartce.
The Holy Spirit has to bring them home to us.
Duch Święty jednak musi je nam objawić.
And, and we are indwelt by the Holy Spirit.
Duch Święty zamieszkuje w nas.
So if we just read the word in a devotional way before the Lord, in other words, not just while you're running around doing something else, having, having the Bible app read scripture to you while you're reading the newspaper, you know, or watching T V, uh, but just simply giving yourself to it, then the Spirit certainly is, is present.
Dlatego tak ważnym jest, żebyśmy czytali Boże Słowo, nie robiąc niczego innego. Ludzie czasem jedynie słuchają słowa, podczas gdy robią inne rzeczy. Nie słuchaj Biblii audio, gdy czytasz gazetę czy oglądasz telewizor. Gdy oddajesz siebie Słowu i dajesz Mu swoją niepodzieloną uwagę, wtedy Duch Boży jest obecny.
But it's always good to ask God, Lord, open my heart, open my mind, give me retention, help me to digest this, and speak something fresh,
Mimo tego dobrze jest prosić Ducha Świętego, proszę, otwórz mój umysł. Pomóż mi zrozumieć to, co czytam. Przemów do mnie w świeży sposób.
because everything happens out of our relationship with God.
Wszystko w naszym życiu rodzi się w naszej relacji z Bogiem.
And think there are there are some cults that add extra books, like the Book of Mormon with the Mormons, but they read the Bible too.
Są kulty, które dodają do Biblii dodatkowe księgi, tak jak na przykład Mormoni ze swoją Księgą Mormonów.
But obviously, the Book of Mormon is their key thing for insight, and, and that's why they're a cult.
Oni też czytają Biblię, ale Księga Mormonów jest dla nich najważniejsza. Dlatego właśnie są kultem.
Jehovah's Witnesses, they Use other books to help them understand the Bible, but they read the Bible too, and, and yet they have a terrible translation, and they read it with spiritual blinders on.
Świadkowie Jehowy czytają różne opracowania, które pomagają im rozumieć Słowo. Czytają jednak Słowo. Jednocześnie ich wersja jest fatalnie przetłumaczona.
Uh, Second Corinthians three, Paul talks about the Jewish community, of whom he had said in Romans ten, they have a zeal for God, but not according to knowledge, and, and said that there's a veil when they read the Torah.
Czytają ją z duchowymi okularami na oczach. W drugim liście do Koryntian trzecim rozdziale Paweł mówi o Żydach, którzy mają dla Boga gorliwość, ale gorliwość nierozsądną.
It doesn't mean in every way.
Słowo mówi, że istnieje zasłona, która nie pozwala Żydom zobaczyć, kto jest Mesjaszem.
When it comes to the Messiah, when they turn to the Lord, the veil is removed, and, and what does Paul attribute that to?
Zostaje ono usunięte z ich oczu dopiero wtedy, gdy zwracają się ku Jezusowi Chrystusowi.
The Spirit. The Spirit that brings liberty.
Dopiero wtedy Duch Święty ich uwalnia.
So just like Jesus in Luke four quotes from Isaiah sixty-one saying the Spirit is on him to preach and to set the captives free, the same way that that Spirit speaking to us through the Word, working through the Word, writes it on our hearts, uh, gives us the power to live it out, gives us insight, gives us revelation.
Jezus w czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza cytuje sześćdziesiąty pierwszy rozdział Księgi Izajasza. Mówi: Duch Pański jest nade mną, aby głosić dobrą nowinę. Ten sam Duch Święty jest nad nami, byśmy my głosili Słowo. Duch Święty daje nam moc do tego, by żyć zgodnie ze Słowem. Daje nam zrozumienie i objawienie.
So, so again, when we hear the word revelation, some people are scandalized by it, especially our non-charismatic friends, because they think that whatever we believe we're hearing is somehow equal to the Word of God.
Niektórzy bardzo negatywnie reagują na słowo objawienie, zwłaszcza nasi bracia, którzy są niecharyzmatykami. Uważają oni, że my uważamy, że każde objawienie, które otrzymujemy, jest równe ze Słowem Bożym.
Well, there is only one, the Word of God.
Nie jest to prawda.
A- anything that we get, if the Lord speaks to you, take this job here or move here or go into this ministry or share the gospel with this person, that's a word from the Lord to be tested individually, and it's not a universal application.
Tylko Słowo Boże jest Słowem Bożym. Gdy Bóg nam mówi: przeprowadź się tam, zrezygnuj z tej pracy, podejmij inną. Głoś tej i tej osobie, to daje nam słowo, które musi zostać zbadane. Nie jest to słowo, które może zastosować do swojego życia każdy człowiek.
The Word of God tests us, and the Word of God is of universal application.
Natomiast spisane Słowo Boże ma uniwersalne zastosowanie dla całej ludzkości.
And we're asking God, Lord, open up the truths of your word that we can know you better and follow you more carefully.
Dotyczy każdego człowieka. Pamiętam, że Andrew Murray powiedział kiedyś coś takiego.
I remember reading Andrew Murray said, in prayer, we ascend to God, and in the Word, God descends to us.
Gdy się modlimy, to my wzbijamy się ku górze, by spotkać się z Bogiem, a dając nam słowo, Bóg zszedł na dół, by spotkać się z nami.
Do you find that you hear God's voice in reading the scriptures?
Czy słyszysz Boży głos, czytając Słowo?
Oh, yes, uh, abs- absolutely.
Och, tak, absolutnie.
You know, there's, there's a, there's a, a critic of the charismatic movement uh, named Justin Peters.
Jest krytyk ruchu charyzmatycznego imieniem Justin Peters.
Uh, he and I have interacted,
Yes.
Mieliśmy ze sobą kontakt, wymieniliśmy kilka telefonów i e-maili.
uh, spent some time talking on the phone, interacted via email. So we have very, very deep views on different things, very, very deeply.
Nasze spojrzenia na różne rzeczy różnią się od siebie na bardzo głębokim poziomie, ale oczywiście jest on bratem w Panu.
But of course, he's, he's a brother in the Lord. And when, when he's challenging charismatics, there's one of his quotes, uh, if, if you want to hear the voice of God audibly, then read the Bible out loud.
Gdy krytykuje charyzmatyków, często mówi coś takiego. Jeśli chcesz usłyszeć słyszalny głos Boga, to zacznij czytać Biblię na głos.
So it's, it's a quote I appreciate.
Szczerze mówiąc, bardzo podoba mi się ta myśl.
Uh, uh, and of course, I'm not looking to hear the, the audible voice of God because he speaks in so many different ways to us.
Oczywiście ja nie skupiam się na tym, by akurat usłyszeć Boga w sposób słyszalny. On przemawia do nas na tak różne sposoby.
Uh, and there are times we know it's entirely separate from the scripture.
Oczywiście są takie momenty, w których Duch Święty daje nam słowo, które nie pochodzi, jeśli chodzi o treść ze słowa.
The Holy Spirit will give us a word, you know, minister to this person prophetically, or, or pray for this one because they're going through a crisis, and, and they're accurate, they're proven.
Mówi nam, usłuż w sposób proroczy tej osobie, pomódl się o tamtą osobę.
And Jesus said, my sheep hear my voice.
Jezus powiedział, moje owce znają mój głos.
So there's that ongoing fellowship that we have. Second Corinthians thirteen fourteen speaks of our fellowship, right?
Także my trwamy w ciągłej społeczności z Duchem Świętym, który do nas przemawia.
Koinonia, with the Holy Spirit. So of course, he speaks, leads, moves in our lives in many, many different ways.
Trwamy z Nim w społeczności i w koinonii. On będzie przemawiał do nas na różne sposoby.
But absolutely, I've heard the voice of God loudly, clearly, shouting uh, through the scriptures.
Ale oczywiście słyszałem Boży głos w swoim życiu bardzo wyraźnie, gdy czytałem Boże Słowo.
Uh, there, there are times when a scripture on a seemingly totally different subject answers a question I've been wrestling with, a directional question.
Bóg bardzo jasno przemawiał w moim życiu przez nie. Czasem czytam fragment, który dotyczy zupełnie innej kwestii. Jednocześnie daje mi on odpowiedź na temat, z którym się zmagałem.
And, and it's, it's it kind of hits from a totally different angle, but it gets me thinking in the right direction.
Odpowiada na moje pytanie czy zmartwienie z zupełnie innej perspektywy.
And, and, and then I get insight. Or it could just be the truths of Scripture.
Czasem po prostu Bóg mówi do mnie, używając prawd swojego słowa.
I, I remember in the early nineties when I wrote Whatever Happened to the Power of God, which came out in, in ninety-one, that I was reading through Leviticus.
We wczesnych latach dziewięćdziesiątych napisałem książkę Gdzie się podziała moc Boża?
And I was, as I was reading through Leviticus and reading about the requirements for priests, for example, and they had to be physically without defect.
Czytałem wtedy Księgę Kapłańską. Czytałem o wymaganiach, jakie musiał spełnić kapłan. Ich fizyczne ciało musiało być pozbawione jakiegokolwiek defektu.
God was trying to teach something about approaching him.
Bóg przez tą zasadę chciał pokazać nam coś na temat jego charakteru.
You couldn't bring an animal that was defective. So if a priest was a hunchback, or if a priest had some other type of bodily defect, and it gives a long list, they couldn't come before God.
Kapłanem nie mogła zostać osoba, która miała garb albo jakiś defekt na swoim ciele.
Now, obviously, it was a, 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 a physical truth to teach a spiritual lesson about God wanting us to be blameless in his service.
Oczywiście, to prawo dotyczące fizyczności miało nauczyć nas pewnej duchowej lekcji.
But I remember reading some of those verses about God's judgment coming in Leviticus, and they were jumping off the page at me in terms of the call to holiness, the call to purity, the reality of the fact that you don't mess with God's holiness or trivialize or minimize God's holiness.
Bóg chciał, żebyśmy zrozumieli, że my w naszej służbie przed Nim mamy być nienaganni. Pamiętam, że gdy czytałem o Bożym Sądzie w Księdze Kapłańskiej, pewne fragmenty dotykały mnie bardzo w kontekście powołania do życia w świętości i czystości. Zdawałem sobie sprawę, że nie mogę trywializować Bożej świętości.
And, and it was life impacting, you know, th- those truths of Scripture.
Wpłynęło to w potężny sposób na moje życie.
So that's happened at different times, reading the Word, meditating on Scripture, uh, praying over Scripture, and it's like fire.
A więc takie rzeczy działy się w moim życiu w różnych jego momentach. Bóg dotykał mnie swoim słowem, gdy nad nim medytowałem, gdy je studiowałem, czy gdy je czytałem, lub modliłem się nim.
Uh, I remember during a, a powerful outpouring in eighty-two, eighty-three where God got hold of me dramatically and, and renewed me in my first love and, and sent it out to me to a church that was barely even charismatic.
Pamiętam, że w dziewięćdziesiątym drugim roku Bóg przywrócił mnie do miejsca mojej pierwszej miłości. Wysłał mnie do kościołów, które ledwo co akceptowały Ducha Świętego i działy się wspaniałe rzeczy.
And reading through Jeremiah twenty-three, beginning verse nine, the longest passage in the Bible about false prophets, I, I was literally shaking, trembling on the inside as, as, as I read it, just staggered by the holy words of God and the unholy words of the false prophets.
Czasem, gdy czytałem trzydziesty drugi rozdział Księgi Jeremiasza od dziewiątego wersetu, drżałem w obecności Bożej. Jest to fragment o fałszywych prorokach, w którym Bóg ich konfrontuje. Ten fragment uformował mnie.
It, it was another formative uh, thing in my life. That's why I can remember it all these decades later.
Pamiętam to, co działo się wtedy do dzisiaj.
Uh, so absolutely, aside from just the general everyday, God speaking to us through his word as we're reading it and we're reminded of things, there are those times where it hits with special force, and it's as if God himself is shouting in your ears at that moment.
A więc oczywiście w naszej codzienności Bóg przemawia do nas na różne sposoby. Czy to przez swoje słowo, czy przez to, że nagle nam się coś przypomina. Są takie momenty, w których Bóg uderza nas swoim słowem ze zwiększoną siłą. Ja w takich momentach czuję się, jakby to sam Bóg krzyczał do mojego ucha.
I was listening to your message on Samson the other day, and you spoke to value, what God values, and you said God values one who esteems his word, trembles at his word.
Jakiś czas temu słuchałem twojego przesłania na temat Samsona. Powiedziałeś w nim, że Bóg szanuje tych, którzy szanują Jego słowo.
God esteems the one who trembles at his word.
Czy to doświadczenie, którym się teraz podzieliłeś, jest właśnie przykładem drżenia na Boże
Would you say that what you just shared is an example of trembling at God's word?
Uh, yes, and of course, those are the words of Isaiah.
Słowo? Tak, koncepcja drżenia na Boże Słowo pochodzi z Księgi Izajasza.
It's not from a, a, a massive palace or temple or something like that, or look at all the money I'm giving to the kingdom, or look at how well I, how eloquent I am when I preach.
Nie jest istotne to, czy budujemy Bogu wielką świątynię. Nie ma znaczenia to, ile pieniędzy dajemy na królestwo. Nie ma znaczenia to, jacy jesteśmy elokwentni, gdy głosimy.
But right, reverencing God and, and trembling at his word.
Ma znaczenie to, czy drżymy na Jego słowo.
Ultra-Orthodox Jews today are called Haredim, which literally means tremblers.
Ultraortodoksyjni Żydzi nazywają się dzisiaj Haridim.
And it's from that very verse that the concept comes of, of people who, who tremble at, at the word of God.
Dosłownie to słowo oznacza trzęsący się. Odnosi się ona właśnie do tego fragmentu z Księgi Izajasza. Mamy tendencję do trywializowania Bożego Słowa.
We tend to trivialize the word rather than tremble at, at the word of God.
Łatwiej przychodzi nam trywializowanie Go, niż drżenie na Jego treść.
We tend to minimize the, the, the centrality of Scripture.
Mamy tendencję do minimalizowania znaczenia Słowa i tego, jak absolutną istotą naszego życia ono jest.
You know, I remember uh, Keith Green's song, You Love the World and You're Avoiding Me.
Pamiętasz piosenkę Keitha Greena?
And sometimes I amuse myself with the words of it, and my words that's there upon your desk, but you love your books and magazines the best.
Śpiewa on w niej: kochasz ten świat, a mnie unikasz. Czasem sam napominam się treścią tej piosenki.
And, uh, you know, books updated today, you know, magazines, whatever it is that we're reading online.
Śpiewa on tam, że wolisz czytać swoje gazety i książki, a unikasz mnie samego.
And I'll sit there, it's like, why are you reading this instead of the words?
Dzisiaj już może nie czytamy tyle gazet, ale siedzimy w internecie czytając artykuły.
So it's not a legalism, but it's a recognition that you have a spiritual battle.
Czasem, gdy to robię, zastanawiam się, po co to robię, skoro mogę czytać Boże Słowo.
And it's not just a spiritual battle to read the scriptures, but to read the word reverently.
I tutaj nie chodzi o legalizm, ale o zrozumienie tego, że trwamy w duchowej walce, że wokół nas toczy się duchowa wojna.
You know, think if, think if a discovery was made and, and we discovered words of Jesus that we could verify actually came from him, but were not recorded in the Bible.
Wyobraź sobie, że ktoś teraz dokonuje odkrycia. Znaleziony zostaje manuskrypt, w którym na sto procent spisane są słowa, które pochodziły z ust Jezusa.
But we actually found there were words of Jesus, and everyone would be studying them and looking at them and amazed by them.
Nie ma ich w Biblii, ponieważ dopiero co zostały odkryte.
And well, well we have his words.
Każdy by studiował te słowa, badał je z lewa na prawo.
We have his words. I remember, uh, you know, your habit of writing down quotes.
Słuchajcie, my już mamy Jego słowo.
Uh, if, if I'm correct, did we meet at a Pizza Hut?
Pamiętasz, gdy spotkaliśmy się w Pizzy Hut w Północnej Karolinie?
Yeah, yes.
North Carolina? Okay. I, I remember, you know, as I'd be writing, we'd be talking, oh, that's good.
Pamiętam, że gdy rozmawialiśmy, ty miałeś ze sobą swój notatnik i spisywałeś niektóre rzeczy, które mówiłem.
And you'd write it down. But, but you've done that with others as well. Well, how much, how much more do we esteem the words of God?
Skoro czasem traktujemy w ten sposób i z takim szacunkiem siebie nawzajem, to ileż bardziej powinniśmy szanować Boże Słowo.
Well, what if, what if you had a face-to-face audience with God, so to say, you know, and he's in his veiled glory, he comes in the room, and for five minutes he says, okay, Eric, I'm gonna tell you the next five minutes is essential to how you live the rest of your life.
Jak byś się zachował, gdybyś miał audiencję z Bogiem, jeden na jeden? Gdyby przyszedł On na pięć minut, okrył się przed tobą swoją chwałą i powiedział ci: Erik, przez następne pięć minut będę mówił do ciebie rzeczy, które są kluczowe do tego, w jaki sposób masz przeżyć resztę swojego życia.
I mean, you, you'd be hanging out every word, write it. Just, can I get that? And, and every day you'd read it, you'd study it.
Byłbyś tak poruszony, spisałbyś każde słowo.
Well, how much more what we know that we know God has given us in his written word.
Codziennie wracałbyś do tego, co Bóg ci powiedział. O ileż bardziej powinniśmy szanować już słowo, które zostało nam dane.
So yeah, with, with reverence, with, with respect, with joy, with anticipation, we read it.
Powinniśmy traktować słowo z bojaźnią i z szacunkiem. Powinniśmy podchodzić do niego z radością i z oczekiwaniem.
Uh, you know, my wife, Nancy, had a special season of seeking God years back.
Moja żona Nancy miała taki wyjątkowy czas szukania Boga w swoim życiu.
She was determined to know him in a way she never had before.
Było to lata temu. Była zdeterminowana, by poznać Go bardziej, by poznać Go tak, jak nigdy wcześniej Go nie znała.
And she wrote out hundreds of verses, printed them out, having to do with the character of God and his goodness and his holiness and his grace.
Wydrukowała sobie setki wersetów, które mówiły o Bożym charakterze i o Jego świętości, łasce.
And literally every day for months, she would read through all of the verses, plus other scriptures she'd be reading them in hours of prayer.
Przez całe miesiące, codziennie czytała wszystkie te fragmenty, które sobie wypisała. Niesamowitym było to, że codziennie zachowywała się tak, jakby tę listę czytała po raz pierwszy.
But every day, it was as if she had never read the verses before.
Przewracała kartkę i wołała: wow!
She would turn the page like, Oh, oh, he's amazing. And then she would just, in her own reading, just go to the Gospels.
Wołała, on jest niesamowity. Potem, gdy jeszcze tego samego dnia czytała Ewangelię, gdy dochodziła do Jezusa i do Jego słów, zaczynała płakać i to bardzo mocno.
And the moment she'd start to read about Jesus, she'd just weep and weep profusely. I, I would come into a room where she would be praying, and, and literally every day, the, the waste, the, uh, waste paper basket was just, was filled with tissues, because she just weep overwhelmed every day.
Gdy wchodziłem do jej pokoju modlitewnego, codziennie kosz na śmieci był pełen chusteczek. Każdego dnia była tak dotykana i tak przytłoczona dobrocią Bożą i Jego charakterem.
This, it, it was, again, you think of Revelation four and the elders before the throne, right?
Pomyśl sobie o czwartym rozdziale Księgi Objawienia i o tym, co robią starcy.
That they say, holy, holy, holy. They cast down the crowns, and it seems to be a repeated process.
Wciąż mówią to samo: święty, święty, święty. Wciąż składają przed Nim swoje korony.
And I always imagined that, that you know, that they, they cast the crowns down, they worship, and they say, okay, let's get the crowns back in place.
Robią to w kółko. Zawsze sobie to wyobrażam w ten sposób, że oni klękają przed Bogiem, składają przed Nim swoje korony.
And then they look up and oh, <laughs> they just overwhelmed again at, at who he is.
Po jakimś czasie zakładają je z powrotem na głowę, podnoszą ją do góry, znów patrzą na Niego i pod wpływem Jego wspaniałości znów padają przed Nim w uwielbieniu.
They get another fresh glimpse and only to his worship. There are treasures in the Word. The truths of God are, are there and, and, and awaiting our discovery.
To samo może się dziać z nami i ze Słowem. Możemy padać w zachwycie przed bogactwami, które w Nim są.
If you read Proverbs two and three and four, it talks about the digging and the searching, and, and that's, that's who God will reward.
Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Mówi o tym drugi, trzeci i czwarty rozdział Księgi Przypowieści.
You know, the treasures are found, gold, silver, precious stones, as Leonard Ravenhill used to say, they're hidden under the ground.
Leonard Ravenhill powtarzał: skarby znajdują się pod ziemią. Na powierzchni jest mnóstwo drewna, kamieni czy trawy.
Wood, hay, stubble, they're available in abundance. But gold, silver, precious stones, they're hidden underground.
Mamy ich pod dostatkiem, ale szlachetne kamienie są ukryte pod ziemią.
You got to search for them. And, and when you do, the treasures are worth it forever.
Trzeba ich szukać. Gdy to robimy, Bóg nas nagradza.
So twenty-five years ago, you prayed for me.
Otrzymujemy skarby, które są wieczne.
A hunger came upon me that lasted in cold seasons of my life.
dwadzieścia pięć lat temu pomodliłeś się o mnie. Zstąpił wtedy na mnie głód Bożego Słowa, który był ze mną nawet w momentach, w których byłem dalej od Boga.
I still had a desire for the Word of God. Will you please pray for the people? And I am believing that God will do for them what happened for you to me twenty-five years ago.
Czy pomodliłbyś się teraz o słuchaczy? Wierzę, że Bóg uczyni teraz w ich życiu to, co uczynił we mnie dwadzieścia pięć lat temu.
Yeah. Father, this is all you. We're asking you for something that is in accordance with your will and in harmony with your word.
Ojcze, prosimy Ciebie teraz o coś, co jest zgodne z Twoją wolą, co jest całkowicie w harmonii z Twoim słowem.
I ask you for everyone listening, watching, to supernaturally increase their hunger for your word and your truth.
Proszę Ciebie o każdą osobę, która tego słucha i to ogląda. W ponadnaturalny sposób zwiększ w nich wszystkich głód Twojego słowa i Twojej prawdy.
You said in your word, if we draw near to you, you'll draw near to us.
Jest napisane, że gdy przybliżymy się do Ciebie, Ty przybliżysz się do nas.
Lord, we repent of indifference. We repent of laziness.
Boże, pokutujemy z obojętności, pokutujemy z lenistwa i z cielesności, pokutujemy ze wszystkich rzeczy, które odciągają nas od Twojego słowa.
We repent of carnality. We repent of all the things that take us away from your word. We repent of indifference. We ask you for fresh hunger, for fresh thirst, for fresh desire to know you better through your word, to love you more through your word, to serve you more carefully through your word.
I prosimy Cię teraz o świeży głód, o świeże pragnienie tego, by poznać Ciebie bardziej. Chcemy poznawać Ciebie przez Twoje słowo. Chcemy kochać Ciebie bardziej.
Give us a deep, lasting, abiding hunger and thirst for your word in the life of your Spirit.
Chcemy Ci służyć. Chcemy Ciebie szukać. Daj nam głęboki głód szukania Twojego słowa. Prosimy Ciebie o to, żebyś uczynił to przez swojego Ducha Świętego.
And as we take one step, take a step towards us.
Gdy my będziemy robić jeden krok w Twoim kierunku, Ty rób krok w naszym kierunku.
As we obey today, give us a greater hunger for tomorrow, and may it be lasting in each of our lives.
Gdy dzisiaj okażemy Ci posłuszeństwo, daj nam więcej głodu, który będzie z nami do jutra.
In Jesus' name.
Daj nam głód, który będzie trwały w naszym
Amen.
Amen.
życiu.
Amen.
W imieniu Jezusa Chrystusa.
Thank you so much, Doctor
Amen.
Oh, my, my joy.
Doktorze Michael, tak bardzo Ci dziękuję.
My joy. Hey, the good thing is I convicted myself too to, to dig in more, but there are more treasures waiting to be discovered.
To była radość dla mnie. To było dobre. Sam siebie przekonałem o tym, że czeka na mnie jeszcze wiele skarbów do odkrycia w Słowie.